Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w imieniu Jezusa Chrystusa w nowym roku. 2023. Całkiem nowy, nieznany, niespodziewany, ale to będzie dobry rok. To będzie bardzo dobry rok. I kiedy się tak Pana Boga pytałem, co mam ogłaszać w dniu dzisiejszym, musicie o tym pamiętać, że ilekroć tu przed wami staję, to w pierwszej kolejności zwiastuję do siebie samego. Dzielę się tym, co poruszyło moje serce, co wciąż przerabiam z Panem Bogiem i proszę o ducha objawienia, mądrości, bym wiedział, jak to zastosować, ale mam odwagę też dzielić się tym z wami. I w tym potężnym imieniu Jezusa Chrystusa was witam. Mam takie pytanie, czy są wśród nas osoby gościnnie, które tu nigdy wcześniej nie były i postanowiły razem z nami rozpocząć nowy rok? Witam cię bardzo serdecznie, niech cię Bóg błogosławi. Witam też dwie inne osoby, nie wiem, czy nikt im nie tłumaczy. Naszych przyjaciół ze Szwecji, Sarę i Olofa. I will just give you a short version of my message at the dinner table, okay? Witam was bardzo serdecznie. <clears throat> Chcę podziękować grupie uwielbienia za czas uwielbienia, wprowadzenia z Bożą obecność, bo to jest coś, co ma kolosalne znaczenie, także i dla nas zwiastujących. Bo wtedy, kiedy oni niczym, tak jak Bóg powiedział w swoim słowie, że dęcie w szofar jest prawem ludu, by przywołać jego obecność. Są przywołaniem Bożej obecności. I bardzo często w tym czasie uwielbienia, spotkania się z Bogiem, kochani, przychodzi coś niesamowitego. Że Bóg mówi, odłóż notatki. Mam inne przesłanie. Ale dzisiaj czegoś takiego nie odebrałem, także będę się odwoływał do moich notatek, ale często ja wam o tym nawet nie mówię. Kiedy nam się wydaje, że odbieramy coś od Boga, kiedy stajemy tutaj w tym miejscu, jest Boża obecność poprzez posługę grupy uwielbienia, okazuje się, że Pan Bóg ma inne plany. I wtedy uwalnia całkiem, całkiem inne słowo niż nawet to, co było w szczerym zamierzeniu tego, który chciał dzisiaj zwiastować. Ale dzisiaj odebrałem, że w doborze nawet pieśni, Rafale, to co wybierałeś, było dla mnie to mocne, mocne potwierdzenie tego, o czym chcę dzisiaj mówić. Bo chcę mówić dzisiaj o trzech postawach, na które Bóg nam zwraca uwagę w swoim słowie, które się toczyły w okolicach pojawienia się Chrystusa na ziemi. O trzech postawach serca, które są konieczne, by coś się wydarzyło.
I chcę się z wami też podzielić pewnymi dla mnie nowymi odkryciami, które gdy studiowałem to słowo, a to słowo często studiuję czytając różne tłumaczenia, dlatego że kiedy czytam to, z którym się posługuję najczęściej, gdzie w większości znam te fragmenty na pamięć, to się ześlizguję po pewnych faktach, których tak bym wcześniej nie dostrzegał. I nagle w innym tłumaczeniu zaczynam dostrzegać pewne fakty i tymi spostrzeżeniami też się z wami dzisiaj będę chciał podzielić. Ale zanim to uczynię, chcę prosić Ducha Bożego, żeby nas prowadził, zarówno mnie w uwalnianiu tego słowa, jak i każdego z nas w odbiorze. Dlatego, że Bóg ma sprawę z każdym z nas. Bóg z każdym z nas osobiście chce się spotkać. Boży Duchu Święty, zapraszamy Cię. Poddajemy się Tobie. Pragniemy, byś nam objawił Chrystusa, jakim jest prawdziwie. Ojcze, dziękuję Ci za to, że jesteś Bogiem, który udziela ducha bez miary. Chciej nas zaskoczyć dzisiaj. Niech Twoja obecność u progu tego roku wytycza nowy kierunek dla wielu z nas. Utwierdza nas i wzmacnia w tym, co dobre, ale też daje odwagę w tym, co nowe, co także będzie konsekwencją wyborów, zmiany postaw w życiu każdego z nas. O to proszę, to ogłaszam w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. A więc na początek przeczytam o pierwszej grupie ludzi. I w odróżnieniu od tradycji, jak ich tradycja przedstawia, bo będę mówił o mędrcach ze wschodu, to nie byli trzej królowie, to byli mędrcy. Ilu ich było, tego nie wiemy. Wiemy o trzech darach. Byli długo w podróży. Przypuszczam, że w podróży byli ze 2 lata co najmniej. Bo kiedy przybyli do Betlejem, to Jezus z Marią już nie byli w stodole, ale byli w domu, o czym za chwilę będę czytał. A Herod po uważnym ich wysłuchaniu kazał potem wymordować wszystkie dzieci od 2. roku w dół. Zatem prawdopodobnie, gdy objawiła się gwiazda, było to 2 lata wcześniej, zanim przybyli do Betlejemu. Po 2 latach dotarli do Betlejemu i kochani, to musiała być duża grupa, to mogło być 150 ludzi nawet. Wśród nich mędrcy ze wschodu. Przyszli się pokłonić nowonarodzonemu królowi. I oczywiście w pierwszym odruchu gdzie poszli? Do Pałacu Królewskiego, bo takie były ich wyobrażenia. Skoro się narodził nowy król, to gdzie, a gdzie, ale w Pałacu Królewskim. Przeczytajmy ten fragment. Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem w domyśle 2 lata temu gwiazdę na jego wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon.
Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima. I zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. A oni mu rzekli, to jest oczywiste, w Betlejemie Judzkim, bo tak napisał prorok. I ty, Betlejemie, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejszy między książęcymi miastami judzkimi. Z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Kiedy się pojawili w pałacu, wprawili w przerażenie zarówno króla Heroda, ale także i jest napisane, że cały lud się zatrwożył. Bo oto się narodził król i nikt nie miał pojęcia na ten temat. Więc co robi król Herod? Wzywa uczonych w piśmie, nauczycieli. Wzywa autorytety teologiczne. Gdzie to ma mieć miejsce? No wiemy, jest napisane w Betlejemie Judzkim. Ale zwróćcie uwagę, teologowie, uczeni w piśmie, wiedzieli, co jest napisane, ale nie mieli objawienia. Nie mieli wykładu tych słów. A mędrcy ze wschodu to nie byli członkowie ludu Bożego. Mieli objawienie, że coś się wydarzyło. Do tego nawiążę potem później w proroctwie innego człowieka z ludu Bożego. Kochani, to, że znamy Pisma, że czytamy, że możemy być nawet ekspertami w Piśmie, nie zawsze jest jednoznaczne z objawieniem, którego potrzebujemy. Bo to objawienie jest uwarunkowane postawą serca, nie postawą umysłu. I dlatego u progu tego roku ogłaszam to i nad sobą, i nad każdym z nas, że będziemy się kierować głosem serca. Tym, co Duch Boży nam będzie komunikował na poziomie serca. Tak mówi Salomon. Zaufaj Bogu z całego swojego serca. Nie racjonalizuj. Nie polegaj na własnym umyśle. Pamiętaj o Nim na wszystkich swoich drogach, a On będzie prostował twoje ścieżki. Słuchajcie, jaka kapitalna, fantastyczna obietnica. Czytamy dalej. Wówczas Herod przywołał potajemnie mędrców i dokładnie dowiedział się od nich o czasie pojawienia się gwiazdy. Kiedy to było? I na podstawie jego decyzji możemy się domyślić, powiedział, no 2 lata temu zobaczyliśmy nową gwiazdę, która się pojawiła na nieboskłonie. I postanowiliśmy za nią pójść. Pytaliśmy, co to znaczy. I przyszło zrozumienie, że narodził się nowy król. Gdzie? W Izraelu. W kraju pod okupacją. I dlatego udali się do Pałacu Królewskiego.
I posłał ich do Betlejem <clears throat> król Herod i rzekł: idźcie, dokładnie się dowiedzcie o dziecięciu, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą ujrzeli na wschodzie, wskazywała im drogę, a doszedłszy do miejsca, gdzie było dziecię, zatrzymała się. Ujrzawszy gwiazdę, niezmiernie się uradowali. I zwróćcie uwagę. I wszedłszy do domu, czyli 2 lata po narodzeniu Chrystusa, Józef z Marią mieszkali już w domu. Już nie byli w stodole. Już się zadomowili w Betlejem i prawdopodobnie zamierzali tam pozostać. Ujrzeli dziecię z Marią, matką jego, i upadłszy, oddali mu pokłon, a potem otworzywszy swoje skarby, złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirę. Ja wiem, że to, co mówię teraz, burzy pewien wasz obraz, bo znacie te obrazy. Stodoła, owieczki, baranki, mędrcy, a ściśle mówiąc w obrazach królowie. Nie, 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 to było 2 lata później. Oni już się spotkali z nimi w domu. Całe otoczenie pozostało na zewnątrz, oni weszli do domostwa Józefa i Marii, by się pokłonić nowonarodzonemu królowi, wprawiając w podziw, być może nawet odrętwienie Józefa i Marię. I złożyli skarby, dali mu w darze złoto, kadzidło i mirrę. Każdy z nich proroczo wskazujących na powołanie, namaszczenie, status, ale też i cierpienie, które czeka to nowonarodzone dziecię. Zwróćcie uwagę, wiersz 12. A ostrzeżeni we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do ziemi swojej. Kochani, każde autentyczne spotkanie z Chrystusem sprawia, że po spotkaniu już idziemy inną drogą. Że już my nie jesteśmy tacy sami. Dokonuje się radykalna zmiana. I każdy z was dzisiaj też ponosi to ryzyko na progu tego roku. Możecie mieć różne plany, już różne gotowe scenariusze. Jeżeli dzisiaj ze szczerym sercem przyszliście się spotkać ze świętym, żywym Bogiem, liczcie się z tym, że może nastąpić korekta kursu. Będziemy inną drogą wracać do domu. To, co do tej pory było ważne, utraci swoją wartość, bo przyjdzie objawienie tego, co dla Boga jest ważne. Często lubimy się powoływać na różne wersety, które mówią o tym, że jeżeli się rozkoszujemy Panem, spełnia pragnienia naszego serca. Tylko pamiętajmy o tym, że Bóg chce spełnić nie nasze zachcianki, ale dać nam to, czego naprawdę potrzebujemy.
I to On ma pragnienia swoje względem nas, które chce wlać w nasze serca, byśmy dokonali dobrych, mądrych, dojrzałych wyborów. I to nad sobą i nad wami dzisiaj ogłaszam. Zatem ci mędrcy spoza ludu Bożego, którzy otrzymali objawienie, którego nie mieli teolodzy wówczas w Izraelu. Mieli swoje błędne założenia, dlatego udali się do pałacu Heroda. Ale gwiazda ich skierowała do domu Józefa i Marii. I tam złożyli to, co mieli złożyć w ofierze. I mieli już gotowy plan drogi powrotu, chcieli się spotkać z Herodem, bo mu zaufali i chcieli mu wyjaśnić, ale w nocy Bóg posłał anioła, mówi nie, inną drogą będziecie wracali do domu. Ciekaw jestem, jaką drogą każdy z nas dzisiaj będzie wracał do domu. Nie bójcie się. Bóg ma najlepsze możliwe plany dla każdego z nas. Czytam kolejny fragment, tym razem z drugiego rozdziału Ewangelii Łukasza. Tamten był z Mateusza. A gdy minęły dni oczyszczenia według zakonu mojżeszowego, czyli 8 dni od narodzenia Chrystusa, a my zwracamy do wydarzeń 2 lata wcześniej, które miały miejsce, przywiedli je do Jerozolimy, aby je stawić przed Panem. Mowa o dzieciątku Jezus. Jak napisano w zakonie pańskim, iż każdy pierworodny będzie poświęcony Panu. I aby złożyć ofiarę według tego, co powiedziano w zakonie pańskim, parę syna gorlic albo 2 gołąbki. Różny był poziom składanych ofiar w zależności od zamożności. I prawo mojżeszowe instruowało, jeżeli nie stać cię na inną godną ofiarę, to przynajmniej chcesz poświęcić Panu syna gorlic lub 2 gołąbki. I to też uczynili Józef z Marią, bo byli ubogimi. Czytamy dalej. A był wtedy w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. On był Żydem. Teraz czytamy o kimś z narodu wybranego. I człowiek ten był sprawiedliwy i bogobojny i oczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty był nad nim. On miał objawienie, że będzie pociecha dla Izraela. Ale miał bardzo precyzyjne objawienie. Słuchajcie, jakie. Ten Duch Święty objawił mu, iż nie ujrzy śmierci, zanim by nie oglądał Chrystusa Pana. Co za niesamowita obietnica. W czasie, kiedy teolodzy odbierali, że od 400 lat Bóg milczy, Bóg nie mówi, okazuje się, że w Izraelu jest człowiek, do którego Bóg mówi, który wie, że Bóg nie milczy. I gdy powiedział, Symeonie, nie umrzesz, aż zobaczysz Chrystusa. Tego, na które całe Stare Przymierze wskazywało.
Ale słuchajcie, jak Duch Boży na niego zstąpił. Przyszedł więc z natchnienia Ducha do świątyni, aby, gdy rodzice wnosili dziecię, aby wypełnić przepisy zakonu co do niego, on wziął je w ręce swoje i wielbił Boga, mówiąc, słuchajcie teraz uważnie. Teraz puszczasz sługę swego, Panie, według słowa swego w pokoju. Panie, dziękuję Ci, jestem gotów odejść. Doczekałem się. Spotkałem Twego Syna, Chrystusa. Widzi niemowlę, bierze je w ręce. I nad tym niemowlęciem ogłasza dalsze słowa. Gdyż oczy moje widziały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów, etnos, narodów, wszystkich pogan, bo w innych miejscach to słowo tak jest tłumaczone w listach. Światłość, która oświeci pogan, a więc ludy, narody i chwałę Twego ludu izraelskiego. Czy rozumiemy znaczenie tych słów proroctwa, które wypowiada? Bierze dzieciątko w ramiona, mówi: Ojcze, już teraz mogę odejść. Pozwoliliś mi oglądać Chrystusa, światłość pogan, narodów i chwałę Twego ludu izraelskiego. Mam pytanie, czy Jezus już jest chwałą swego ludu izraelskiego? Resztki. I to tej mesjańskiej. Niektórzy mówią 45, niektórzy mówią 55 tysięcy w 9-milionowym narodzie. Natomiast dla pogan to światło już dotarło. Zwróćcie uwagę, w jakim ciekawym momencie historii jesteśmy. Przygotowałeś to przed obliczem wszystkich ludów. Światłość, która oświeci pogan i objawioną chwałę Twego ludu izraelskiego. Ojciec i matka dziwili się temu, co mówiono o nim. Ale i im błogosławił Symeon i rzekł do Marii, matki jego. Oto ten przeznaczony jest, aby przezeń upadło i powstało wielu w Izraelu i aby był znakiem, któremu się sprzeciwiać będą. Trudne słowa. I tu przychodzą jeszcze trudniejsze dla Marii. Aby były ujawnione myśli wielu serc, bo i twoją własną duszę przeniknie miecz. Wiemy, że Maria tego nie rozumiała, ale przechowywała to w sercu. I to jest przykład, postawa dla wielu z nas. Bo być może i dzisiaj, także i z tego, co ja mówię, mogą być pewne niezrozumiałe słowa, ale Bóg obiecuje, jeżeli to przechowujemy w sercu, we właściwym momencie, kiedy będziemy pielęgnować naszą obecność z Nim, przyjdzie objawienie. I będziemy wiedzieć, będziemy rozumieć, co to znaczyło i co z tym mamy zrobić.
A więc w Izraelu był ktoś, nad kim Duch Boży spoczywał, któremu Duch Boży objawił, którego Duch przyprowadził, bo czytamy z natchnienia Ducha. W tym momencie wszedł do świątyni, gdy oni wnosili małego Jezusa. Z natchnienia Ducha wiedział, że to niemowlę, to jest Chrystus. I nie racjonalizował, nie spekulował, ale idąc za głosem Ducha, ogłosił słowa proroctwa nad narodami i nad Izraelem. Ale czytamy, że była jeszcze inna osoba. I była Anna, prorokini, córka Fanuela z plemienia Aszer, a ta była bardzo podeszła w latach, a żyła 7 lat z mężem od panieństwa swego. I była wdową do 84 roku życia. I nie opuszczała świątyni, służąc Bogu w postach, modlitwach, dniem i nocą. Kochani, ale była jeszcze inna osoba w Izraelu, na której Duch Boży spoczywał. Ale pozwólcie, że z perspektywy hebrajskiej wam wytłumaczę coś na temat Anny z plemienia Aszer. Skoro była z plemienia Aszer, to znaczy, że była z Galilei, o której Żydzi mówili, pamiętacie jak? To jest Galilea pogan. Dlatego, że swego czasu król asyryjski wysiedlił Żydów z okolicy Galilei i tam Asyryjczyków umieścił. I Żydzi żyli w rozproszeniu. I w tej chwili plemię Aszer to jest jedno z dziesiątych zaginionych plemion Izraela. Izrael jest utworzony w tej chwili głównie przez plemię Judy i Beniamina. Pozostałych 10 plemion jest zaginionych i nie wiadomo w ogóle, gdzie są. Rozproszeni na obliczu całej ziemi. Więcej wam powiem. To była bezdzietna wdowa. Z mężem tego 7 lat, nie mieli potomstwa. Dożyła 84 roku, kiedy to się dzieje. I była potrójnie odrzucona. Według kultury hebrajskiej, faryzejskiej, po pierwsze dlatego, że była kobietą. Po drugie, dlatego, że była bezdzietną wdową. Po trzecie, dlatego, że była Galilejką. Pamiętacie, jak kiedy Herod potem się później pytał odnośnie Chrystusa. No dobrze, no, czy on jest tym prorokiem? I pamiętacie, co teologowie powiedzieli? W życiu. Żaden prorok nie wywodzi się z Galilei. I ta Anna, prorokini, o której mówi słowo, przez Żydów była potrójnie odrzucona. Spójrzcie, do kogo przychodzi objawienie. Wpierw do mędrców ze wschodu, którzy zrozumieli, co się wydarzyło. Później wybranego bogobojnego i prawego człowieka w Izraelu, który był ulubieńcem Pana Boga i mówi: Samuel i Symeonie, nie odejdziesz z tej ziemi, aż zobaczysz mego syna objawionego w ciele Chrystusa. I na kobietę odrzuconą, która w poście i modlitwie czytamy, że służyła Panu w świątyni.
Jaki jest efekt tego? Nadszedłszy tejże godziny, prowadzona przez Ducha Bożego wiedziała, kiedy się ma zjawić w świątyni, wielbiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia w Jerozolimie. Uwielbiła Boga, spotkała Chrystusa i wyszła na miasto. Przyszliśmy uwielbić Boga, spotkać się z Nim i się rozejść, żeby opowiedzieć o tym wszystkim. Kochani, te trzy postawy Bóg niejako uwypukla dzisiaj i zwraca nam uwagę. Postawy wejścia w Bożą obecność. Mędrcy, którzy byli otwarci na skorygowanie swego wyobrażenia, a kiedy się spotkali z Bogiem wcielonym, już wracali inną drogą. Już nie wracali tą samą drogą, którą przyszli. Symeon, który tęsknie oczekiwał, który był poinstruowany, który ogłosił proroctwo, którego mógł nawet sam do końca nie rozumieć, że światłość wpierw dotrze do pogan, a potem stanie się chwałą ludu izraelskiego. I prorokini Anna, odrzucona przez ludzi, pogardzana przez religijnych Żydów, ale umiłowana przez Boga. I przez nią Bóg postanowił swoje słowa pociechy przekazać wszystkim, którzy tego oczekiwali. Pana Boga nawet nie interesuje to, jakie masz ty sam wyobrażenie o sobie, co ja o sobie myślę. Jest ważne, byśmy przyjęli objawienie tego, jak On nas widzi, jakie On myśli ma o nas i jak na nas patrzy. U progu tego roku życzę sobie i każdemu z was, by duch objawienia spoczywał na nas, prowadził nas, dawał rozpoznać ten właściwy moment, kiedy gdzie pójść, kiedy się gdzie pojawić, kiedy milczeć, a kiedy mówić. I wtedy Pan Bóg będzie wiedział, to są ludzie, na których warto postawić. Da mi więcej objawienia, więcej autorytetu, więcej przejawu mojej obecności, bo to będzie dobry rok. To będzie rok Pana. Bądźcie przygotowani na wiele nowych zaskoczeń ze strony zmartwychwstałego Zbawiciela. Teraz celebrujemy cud ucieleśnienia. Inaczej niż ludzie sobie to wyobrażali, niż by ludzie to zaplanowali, ale tak Pan Bóg to zaplanował.
Jeżeli będziemy pielęgnować w sobie właściwą postawę serca i tęsknotę, by wejść w Bożą obecność, wejść w uwielbienie, bądźmy przygotowani na wiele zaskakujących nowych rzeczy, które się będą działy. I mam odwagę powiedzieć, działy nie tylko w nas, ale działy i przez nas. Bo Bóg postanowił utworzyć taką metodę, że nic bez nas ludzi robić nie będzie. Jego obecność będzie się przez twoje nogi, twoje ręce, twoje usta manifestowała. I to wówczas, kiedy będziesz się wsłuchiwał w głos swojego serca i nie polegał na własnym rozumie. Powstańmy. Chciałem go uczcić w tym akcie proroczym, który on ustanowił.